No hej, hej, witajcie, jestem już dzisiaj po pracy i e, przyszła do mnie dzisiaj taka, e, takie malutkie zamówienie z H i M, ale to jest takie malutkie zamówienie dla Gabrysi. E, ja tam tylko przy okazji dołożyłam sobie ścierki do kuchni, bo są bardzo dobrej jakości i w świetnych cenach, a u nas, wiecie, H M Home nie ma w ogóle. Dlatego e, jak już zamawiałam jej na wyprzedaży, to e, no, zamówiłam też te ścierki. I to wszystko, bo ja tam no, staram się, wiecie, niczego więcej nie kupować niż jest mi niezbędnie potrzebne. Szczególnie ostatnio takie myślenie mnie mm, wzięło, żeby jednak... Z... To znaczy, wiecie, ja nigdy nie miałam jakichś problemów specjalnych z zakupami, nigdy jakoś nie byłam od nich uzależniona, absolutnie nie. Wiecie, jak ja codziennie chodzę po lumpeksach zawodowo i kupuję taką masę rzeczy, dlaczego stoisz krzywo? I kupuję taką masę rzeczy, to ja już tak naprawdę nie, nie mam takich, wiecie, potrzeb, żeby yy, iść do sklepu i coś sobie kupić. Zresztą wiecie, jak to jest, jak się chodzi zawodowo po lumpeksach i przynosi się taką ilość, yy, no czasami bardzo fajnych rzeczy, albo bardzo, bardzo fajnych rzeczy, no to yy, spośród tych wszystkich rzeczy wybiera się dla siebie tyle, które można wziąć do domu na spokojnie, pomierzyć, wiecie, skomponować z innymi swoimi rzeczami, zadecydować na spokojnie o tym, czy chcecie, żeby one zostały z wami, czy chcecie, żeby miały drugie życie yy, u kogoś, to znaczy nie u was, u drugie życie, tylko w innym domu, że tak naprawdę to taki H M to no nie jest w stanie was tam jakoś specjalnie niczym zaskoczyć i jakoś tak no nie jest czymś, do czego wzdychacie. Natomiast e, jeśli chodzi o ciuchy. Natomiast jeśli chodzi o rzeczy do domu, no to nie powiem, no to tam parę rzeczy mnie ciągnie i to nawet bardzo. Na szczęście te rzeczy, które mnie pociągają tak niezmiernie, niezmiernie, to są bardzo drogie, więc raczej ich nie kupię, bo szukam wtedy tańszych odpowiedników gdzieś w innych sklepach. Na przykład ławki za... Nie, dobra, widziałam taką ładną ławkę, ale teraz chyba kłamię, to nie było w H M-ie, tylko w Zarze. To była taka ławka, wiecie, którą możecie postawić sobie w przedpokoju, żeby usiąść i założyć sobie buty na przykład. I ona była z jakiegoś egzotycznego drewna łączonego z metalem, więc wiecie, taki styl loftowy, ale naprawdę piękna. I ona, żeby Was nie okłamać, była chyba przeceniona z trzech i pół tysiąca na dwa siedemset.
Każdy w miarę sprawny mężczyzna, uważam, jest w stanie podjechać, kupić fajną dechę przy, i y, zrobić metalowy stelaż do niej i będzie jeszcze bardziej loftowy, bo wiecie, nikt nie będzie się aż tak bardzo bawił, żeby było tak, wiecie, wymuskane i cudowne. Tutaj yy, będzie to jeszcze na większą korzyść, niż gdyby się tak mocno starali i wyłuskali. Widzieliście na pewno kwietnik u naszej kochanej Matki trzy plus, u Ani, której mąż sfabrykował ten, yy, tą półkę, ten, ten kwietnik, jakby to nie nazwać, do, w kuchni, ten właśnie, tą drewnianą półkę na metalowym stelażu, także słuchajcie, tylko trochę trzeba się pobawić i, i na pewno się uda i to na pewno nie będzie kosztowało trzy i pół tysiąca. No, ale to wiecie, no, Zara się ceni, bardzo się ceni. Jeszcze tutaj to powiedzmy drewno i metal, ale te ciuchy z Zary. No ale dobra, nie będę, nie będę komentować, bo wiecie, każdy kupuje gdzie lubi. Jak się komuś podobają ciuchy z Zary, to kupuje ciuchy w Zarze. Mnie się bardzo podobają ciuchy z H M A, oczywiście nie wszystkie, bo ostatnio jak weszłam, to tam głównie to jest taka młodzieżówka ani dobrej jakości, ani w stylistyce, która mi odpowiada. Mnie najbardziej podobają się w H M-ie te basiki, wszystkie takie jak pokazywałam Wam ostatnio, o, lniane koszule yy, i takie, wiecie, no proste rzeczy. Natomiast Gabi dzisiaj, yy, znaczy dzisiaj to nie kupiłam, dzisiaj to do mnie przyszły yy, w sumie dwie rzeczy, no bo to są trzy, ale jedna była kompletem. Jedna to jest czapka, bo yy, Gaba to już naprawdę wiecie co chodzi tyle czasu w tej swojej jednej czapce, drugą jej kupiłam z Forefa yy, i yy, po prostu gdzieś, kurczę, zgubiła. No ja nie wiem, można zgubić czapkę, ale ona zgubiła, więc wzięłam jej taką czapeczkę z... To jest właśnie ta seria H M Choice. Nie, H M Conscious Choice, o, to chciałam powiedzieć. I ona jest w sześćdziesięciu trzech procentach z recykliko-, recyklinowanego poliestru. E, natomiast druga rzecz, którą jej wzięłam, to jest zestaw dwóch stan-, dwóch staniczków sportowych, które, wiecie co, y, zadziwiająco się rozciągają. Ja jak je wyjęłam dzisiaj, no zobaczcie w stosunku do mojej ręki. Jak ja to dzisiaj wyjęłam, dlaczego mnie nie widać? O. W stosunku do swojej, do mojej dłoni, to mówię, Boże, przecież ona tu nie zmieści nic. Ale się okazało, że y, to się tak rozciąga, że jest niesamowicie komfortowe. To jest taki kolorek kremowy, a to jest kaki. Nie wiem, jak to wygląda w podglądzie u Was, ale to, to jest kaki. I to było mocno przecenione. <clears throat> Co tu mamy na metce? Na metce mamy, o widzicie, nie ma metki, dlatego że to było przecenione. Owszem, metki są, ale nie z ceną. Ja za ten komplet dałam dwadzieścia dziewięć dziewięćdziesiąt dziewięć.
Także rewelacyjna cena, dzieciak będzie miał, yy, wiecie, porządny stanik, bo one naprawdę świetnie trzymają ten pas tutaj, który jest. Niesamowicie dobrze trzyma pod biustem. No. No a te ścierki to, <clears throat> no jak ktoś jest zdziwiony kolorem, no to niech nie będzie. <laughs> I za te dwie ścierki, one są bardzo duże, zobaczcie, to są porządne, bardzo duże ścierki w stu procentach z tej organicznej bawełny. Dobrze ja mówię? Chyba że coś pokręciłam. Nie, nie organicznej, po prostu z bawełny, przepraszam. I y, pięćdziesiąt na siedemdziesiąt centymetrów i ja za nie zapłaciłam dziewiętnaście dziewięćdziesiąt dziewięć, także uważam, że za dwie porządne ścierki, czyli podycha za, podych, podychu za ścierkę, to jest bardzo dobra, bardzo dobra cena. Także drogie moje, a pokażę Wam jeszcze, y, znalazło się wypełnienie do, do kwiatka, y, Boże, do doniczki. Wczoraj w Polo, jak byłam na zakupach, to wzięłam, to jest peperomia. Były w najróżniejszych kolorach, ale tak sobie właśnie wymyśliłam, że do takiej jasnej doniczki to będzie fajnie wyglądał ciemny kwiatek. I jest wsadzony, on ojej, stracił chyba połowę liści, wiecie co, jak ja go brałam, jak był w opakowaniu tym foliowym, to wyglądało na to, że ma ogromną ilość liści, no i miał, tylko że jak ja go wyjęłam z tej foliówki, to połowa liści to została niestety w środku tej folii. Nie wiem, nie wiem kto my i co myśli, jak pakuje te kwiaty, jak one są, a, no ale to wiecie, to nie zielony parapet, nie? A za peperomię dałam osiem dziewięćdziesiąt dziewięć albo dziewięć dziewięćdziesiąt dziewięć, już nie pamiętam, to było wczoraj, od razu ją wczoraj wsadziłam, także dzisiaj już, no, w miarę wygląda, bo wczoraj to wyglądało masakrycznie. I zapomniałam jeszcze o dwóch super rzeczach, które miałam Wam pokazać. A najfajniejsza z tych super rzeczy to jest właśnie ta. dwieście pięćdziesiąt gramów, jeśli dobrze pamiętam, bo to jest ta większa pojemność. W Polo były te mniejsze, albo nie, to jest chyba pięćset gramów. To jest za ciężkie na dwieście pięćdziesiąt gramów. I one, słuchajcie, były po siedem złotych, bo były przecenione w Biedrze, a nic im nie jest. Z spodu też sprawdzałam, nic im nie jest. siedem złociszy za chyba, no to jest chyba pół kilo. W każdym razie jest to tyle, że obydwie z Gabą się naźremy. A druga rzecz, mniej atrakcyjna smakowo, ale za to prześliczna. Zobaczcie. Nie wiem, czy wy śledzicie na bieżąco, już truskawkami uwaliłam. Czy wy śledzicie na bieżąco te wszystkie nowe kolekcje Bell, które się pojawiają w Biedrze? A wiecie, mój Moist to już jest na wykończeniu, więc jakoś niechętnie myślę o, to, o tym, żeby do, zacząć używać tak na stałe tego e, pudru z P S E, tego wiecie, Sypkiego. Ja wiem, że wśród Was jest tyle samo zwolenniczek pudrów sypkich, co w kamieniu, natomiast no ja... Okazało się, bo przecież wcale tego nie wiedziałam, okazało się, że ja nie lubię sypkich ze względu na to, że są dla mnie kłopotliwe, bo ja lubię szybko, raz, dwa, trzy, cyk, cyk, pach i tyle. I wchodzę dzisiaj do Biedry i jest Blur Powder Daisy. Delikatny puder blurujący do twarzy. A i to wszystko, chciałam się tutaj rozciągnąć. osiemdziesiąt osiem procent naturalnych składników, cruelty free, vegan, dwanaście miesięcy od otwarcia Bell Cosmetics. No i zobaczcie, w takie słodkie stokrotki. Daisies. I te daisies, nie wiem jakie są w środku, bo yy, to znaczy widziałam tester, ale światło w Biedronce jest... By... O Bozie, i zobaczcie, jakie śliczne motylki my tu mamy. Hmm. Czekajcie, do światła. Wiecie co? On tutaj yy, w tym świetle wydaje się być dużo ciemniejszy niż, yy, niż ja go tu widzę. Mhm. Aż mi teraz będzie szkoda te motylki, słuchajcie. Piękne. No nic nie widać, nic nie widać. Ale to będziemy sobie testować, nie? W każdym bądź razie już dla tej słodkiej puderniczki. trzynaście dziewięćdziesiąt dziewięć kosztowało coś. Widzę, Bell idzie w górę z tymi rzeczami w Biedronce. Chociaż to i tak jest śmieszna cena, bo to jest czternaście złotych za puder. To jest dziesięć i pół grama. Także jest napisane... A, bo to chyba jakieś różne kolory były. Mój kolor to jest zero jeden Baby Face. Nie wiem dlaczego Baby Face. Może taki jasny? Ale on wcale nie jest taki jasny, no. Nie wiem, przypatrzcie się, ale nie, to, to w ogóle nie widać. W każdym bądź razie, o, to jest numer zero jeden Baby Face. I jest troszeczkę jaśniejszy, wydaje mi się, niż to, co wy widzicie. O, jak chcecie zobaczyć, kto tam urzęduje. Nie wiem, czy widzicie, ale tam urzęduje Lara na balkonie. Dobra, tym razem to już wszystko. Zdążyłam w międzyczasie y, zrobić dziecku jeść, także teraz idę sobie robić jeść i do później.
Słuchajcie, czy wasze piesy i wasze koty to też już się całkowicie na balkon przeprowadziły? Bo Lara, odkąd jest ciepło na tyle, że może być balkon otwarty, to no całkowicie przeprowadziła się na balkon. I tylko co jakiś czas trzeba e, iść sprawdzać, jak, jakie duże spustoszenie <laughs> zrobiła na tym balkonie, bo zaparła się na moją truskawkę i próbuje ją zjeść. I słuchajcie, e, truskawka przezimowała, nic jej nie jest, odbiła piękne, dłu-, dłu-, długie, chciałam powiedzieć. No w sumie długie, bo ona jest wisząca, ale na razie tylko duże liście ma. No i nie wiem, jak długo będzie je miała, bo Lara zdecydowanie próbuje je zjeść. Ja piję sobie kawkę od Bogusia dzisiaj. Mm. Jak traficie tą kawę gdzieś, a naprawdę jesteście smakoszami i w ogóle wyczuwacie um, te wszystkie smaki zawarte w, w ziarnach, bo bądźmy szczerzy, nie każdy to czuje. Bo wiecie, jeżeli jest napisane, że kawa ma czekoladowo-orzechowy posmak, no to tam nie ma czegoś takiego, że wiecie, zrobicie mm, jeden węch i e, poczujecie, nie wiem, czekoladę Milka albo gorzką czekoladę, albo nie wiem, jakieś zmiażdżone orzechy intensywnie. No, nic takiego tu nie ma, nie? To trzeba sobie po prostu bardziej wyobrazić ten zapach i dopisać do tego, co się czuje. Mm. Mm. Wiecie, ja tu wcale nie, nie uchodzę, nie, czy nie próbuję uchodzić za jakiegoś wielkiego znawcę kaw, ale staram się pomału czegoś o tej kawie dowiadywać. Oglądam w każdą sobotę vlogi takiego fajnego chłopaka, który jest po prostu zaświrowany na punkcie kawy. On oferuje również kursy, które można przejść odnośnie kawy szeroko pojętej. To nie są tanie rzeczy, wiecie, ja nigdy na taki kurs nie pójdę, nie będę, nie będę za to płaciła. Natomiast miło jest posłuchać o takich różnych rzeczach ciekawych. Właśnie ostatnio, ostatnio czy nie ostatnio? W każdym bądź razie w którymś z ostatnich odcinków był cały taki wywiad, wywiad mówię, wywód o kawach tych specjalite.
Czy Wy wiedzieliście na przykład, że żeby y, zrobić espresso, to trzeba mieć dobre espresso, takie prawidłowe niby, wiecie, włoskie espresso, to trzeba mieć wagę do mierzenia kawy, bo to musi być odpowiednia ilość ziaren wagowo, do tego odpowiednia ilość wody podgrzanej do odpowiedniej temperatury. No ludzie! A jeszcze jakbyście nie wiedzieli, na przykład do kawy espresso musi być ta mała filiżaneczka, znaczy to wiadomo, że mała, natomiast ona musi mieć szerokie brzegi, to nie może być taka, wiecie, delikatna, cieniutka porcelana, ale nie pytajcie mnie dlaczego, ponieważ ja nie wiem, bo tego jeszcze nie zgłębiłam, natomiast wiem, że potrzebna jest filiżanka, nie wiem, czy chodzi o to, żeby trzymała ciepło dłużej, no nie mam pojęcia, ale ja cały proces parzenia kawy uważam za czystą magię i na przykład nie wyobrażam sobie y, mieć w domu, wiecie, tego ekspresu, który kiedyś był wielkim moim marzeniem, takiego, że naciskacie guzik i on y, sam wszystko robi. No na dzień dzisiejszy to, to już nie moja bajka. Y, Ja lubię sobie mielić kawę, nawet gdybym, wiecie, mogła kupić, y, trafiła gdzieś na jakiś taki fajny y, młynek ręczny, który by mi się podobał, to y, nie wiem, nie wiem, czy bym go nie kupiła, bo takie myśli chodzą mi ostatnio po głowie, żeby taki młynek kupić, ale no wiem też niestety, że kiepsko z czasem, jakbym jeszcze miała rano um, robić sobie taką um, kawę, najpierw ją, no to trzeba by to było zarezerwować tylko na sobotę, niedzielę i święta, bo tak w tygodniu to raczej byłoby ciężko. No ale konkludując, kawa od Bogusia pyszna jest. Moja wieczorna kawka, bo ja piję y, trzy kawy dziennie, no raczej nigdy się to nie zmienia. Czasami y, piję dwie, bo jakoś tak w połowie dnia nie mam ochoty na kawę, ale to bardzo rzadko. Ale mówię, piję trzy kawy. Jedną rano piję taką typowe keto z trzydziestosześcioprocentową śmietanką, bez żadnego oleju M C T, bo dla mnie kawa to musi być kawa. Jak będę chciała sobie dolać oleju, to doleję do czegoś innego. W każdym razie właśnie pierwsza to jest z ole-, to z olejem, ze śmietaną po prostu. Druga to jest w pracy i piję taką zwykłą, zwyk-, często piję w ogóle parzoną kawę, taką fusiasną. Co ja tu mam? A, z psem walczyłam. A to pewnie już widzieliście, że walczyłyśmy na podłodze z Larą i tutaj mam skutki tego. To poda-, pożarty Leon jest. E, także w pracy często piję e, kawę sypaną po turecku, żeby się w połowie dnia tak, wiecie, obudzić, ale w pracy też mam e, ten mały ekspresik taki, wiecie, kapsułkowy w kształcie tego pingwinka. To jest e, Dolce Gusto. Kupiłam go w lumpeksie za dwadzieścia złotych i był nowy nowiusieńki. I wzięłam go, ponieważ miał angielską wtyczkę i nie można go było sprawdzić. Zaryzykowałam, wzięłam i okazało się, że mam nowy, nowy ekspres do kawy, ale to już chyba, słuchajcie, ze trzy lata temu, jeszcze przez pandemię. I nic mu nie jest, fantastycznie mi się sprawdza. Nie wiem, czy już Wam o tym mówiłam. W każdym bądź razie, no za dwadzieścia złotych ekspres, czy za piętnaście, już nie pamiętam, bo trochę się tam targowałam, wiecie, że nie, nie wiadomo w jakim stanie, czy, czy będzie działał. No, a trzecią kawę to piję albo espresso, tak ja wiem, normalnie ludzie piją rano espresso, żeby się obudzić, ale ja piję wieczorem. Taki mam rytuał. Albo piję espresso, albo taką po prostu, tak jak teraz, czarną kawę, średnio dużą. Jest jakieś dwieście mililitrów było tej kawy, podejrzewam. Żegnam się z Wami tą pyszną kawą. Dziękuję Wam za to, że jesteście i do zobaczenia następnym razem. Buziaczki. Pa, pa.